Dzień dobry! W dzisiejszej zapowiedzi, dobra, już się ustawiłem, jak widać, eee, trochę opo- poopowiadam i też ostatnia już zapowiedź przed y, tym, przed trailerem, więc y, trochę poopowiadam. Tutaj sobie uszykowałem st- taki ala step, czy co to ma być. No i tutaj mamy parę bloków, jak widać, e, takie tutaj ładne, o proszę, kamera aż zasłania trochę, ale no, no nic nie zrobię z tym. No o, to jest parę nowych bloków, takiego zestawienia, jakbyście se chcieli popatrzeć, no to takie nowości będą. Ta. Jakby to kogoś interesowało. Nie no, interesuje was, wiem. No to takie będą mniej bloki na przykład w Netherze. Więc no, tutaj mam oto swój stepik, czy tak to będę nazywał. O kurczę. No, mamy green screena. No i co jeszcze dzisiaj mogę, no tutaj... Jestem tutaj oczywiście no gwiazdą, no więc w takim razie no jesteśmy tutaj, trzeba coś opowiadać może. Ten jest takim blokiem ultra rzadkim i w ogóle został dodałem w snapshocie dziewiętnaście W siedemdziesiąt cztery A B. Ten jest blokiem bardzo rzadko rarity marity. Jest, został w snapshocie wydanym dwadzieścia W trzydzieści siedem A. To jest, jest na przodu czterdzieści siedem W i czternaście A. Blok tutaj widać taki no za, zalesiony, zatrawiasty, taki netherraku. Niesamowite osiągnięcie naszej ery, także no. Chyba wiecie, kogo udawałem. Oczywiście, że Tizimiego. No dobra. No to co jeszcze mogę poopowiadać, że... Mm, nie wiem, właśnie, są tu emotki, nie? Wiecie? O! Chodźcie za mną na trailer, zapraszam was. Tak przy okazji, no to... O. No to w takim razie dwa. Ale fajne, nie? Gratuluję wam, Mojang. No dobra, no to was zapraszam dzisiaj. E, w takim razie na odcinek już po takich... No, omówiliśmy sobie parę rzeczy, to zostaje zapowiedź. <clears throat> Także... Hmm, sekundę. Muszę to jakoś fajnie zrobić. Chodźcie za mną do mojego świata. Więc to trochę dzisiaj krótki odcinek, no ale... No ja dzisiaj to robię po prostu, no, zapowiedź. No i... Co? Kopiemy. Więc życzę wszystkim miłego dnia i pa, już powiem, bo otwieramy drzwi i urwę tak o film fajnym akcentem. Co tutaj jest? Więc dziękuję wszystkim za oglądanie i pa!